No co, no co? To tak się obchodzi z klientusem?
Uspokój się! Czy ty wszystko musisz robić na opak?
A co?
Co, co się głupio pytasz? Nie wiesz, jak się zachowywać w termach?
W czym?
W łaźni rzymskiej, tłumokusie.
A coś nie tak zrobiłem?
O Boże, wszystko!
Właśnie, musiałeś skakać na głowę?
Przecież odwrotnie skakałem.
Tak, ale na głowę spadłeś, wiesz przynajmniej komu?
Nie, nie wiem, nie chciał powiedzieć. Nabrał wody w usta i nic. To co go będę pytał?
O Boże, oszaleć można, no.
Ale przecież właściciel łaźni też skakał.
Nie skakał, tylko skoczył. Znaczy, nie skoczył, tylko go zepchnęli. Jak tamtego wyciągali.
Gdzie jest, gdzie jest mój wieniec?
Masz.
To nie mój, nie poznajesz, Kasjusz, Kasjusz i syn przecież.
Rzeczywiście.
Hmm. A, a coś jeszcze nie tak zrobiłem?
Teraz już nieważne, ale zapamiętaj sobie, primo, prześcieradłem wycierasz siebie, nie podłogę. Sekundo, nikogo nie klepiesz.
Ale ja tylko niektóre.
Żadnej.
Tak, i nie wykonujesz żadnych skoków specjalnie dla pań.
Ale to miał być taki z podwójną śrubą.
Ta, wyszedł ci taki z potrójnym okrakiem.
No bo się pośliznąłem.
To trzeba było nie pluć.
Nie wiedziałem.
Dobrze. Było, minęło. Gość w dom, Jowisz w dom, zwariować można.
Właśnie, a mogło być miło.
I było, bardzo mnie się podobało. Dawno się tak nie kąpałem.
Od początku mi się wydawało, że dawno, a jak dawno?
No, będzie od zbiorów.
Z którego roku?
Dobra, nieważne. A jak latoś zbiory, Brutusie?
A czego pytasz?
Żeby się uspokoić!
To się uspokój, latoś niezłe, chociaż skarabeusz na bulwa gęsto się rozplenił.
Jaki skarabeusz?
No taki nieduży w paski. Mówią na to skarabeusz pyrus.
Znam. Ale Pyrus to on jest w Poznaniu, a u nas to będzie chyba kartoflanus, nie?
Poznania?
Słuchajcie,
Gdzie to jest?
Gdzieś koło Galicji.
słuchajcie, to zawsze tyle ludzi?
Nie, tylko wtedy jakoś z łaźni wywalają.
Nie rozumiem.
I nie musisz, a ludzi jest sporo, bo pewnie artykuły podstawowe sprzedawali.
Jakie?
O, dzisiaj pewnie niewolników, bo poniedziałek miała być dostawa.
Spora podaż.
Tutaj zawsze.
A gdzie indziej nie?
Też jest, ale i kłopoty są, bo to albo spod lady, albo dla młodych małżeństw rzymskich, albo na zapisy.
No, zapiszesz się teraz, dostaniesz za dziesięć lat, a niewolnik coraz starszy.
Tak. Moment. Ty nie masz moich trepów?
Nie, swoje.
No to moje mi ktoś podmienił, no.
Wracamy?
Gdzie zgłupiałeś?
Niezły musiał być dzisiaj wybór. Ciekawe jak ceny.
Różne, Brutusie, to zależy od asortymentu, przebiegu rocznika, poza tym buble wciskają.
No, mój znajomy Augustianin, dostojny Pius Multus, kiedyś wracając od Trajana, nabył tu primum servis domum.
Co?
Pierwszą pomoc domową.
I co?
No i co? Papirusy podrobione, licznik cofnięty, pomocy to jej pierwszej trzeba było udzielać.
A w ogóle okazało się, że zameldowała.
I przyszli.
Wnuczkę z zięciem wyzwoleńcem zameldowała.
Cwana baba.
No. Ale tak czy owak popyt zawsze jest tu duży.
To szkoda, żeśmy się spóźnili, może by się coś kupiło.
I bardzo dobrze, żeśmy się spóźnili. Co ty? Wyzysk człowieka przez człowieka będziesz popierał?
Właśnie?
Nie, ja tylko tak. A w ogóle tak się zastanawiam,
O Boże, ten się znowu zastanawia.
Słyszę. A nad czym ty się znowu zastanawiasz?
skąd w Rzymie takie stałe dostawy?
Możliwości jest sporo. Podatki, wyprawy, afery.
Jakie?
Różne. Nie tak dawno na przykład z jednego północnego plemienia nawieziono tu towaru.
Pamiętam.
Ja też.
To jakaś wojna była?
Gdzie bez przymusu było? Dziwex aferum się to nazywało.
I co?
I nic, cisza.
A po co one przyjechały?
Baletus Magnus miał być organizowany. U Trajana między innymi też.
I był?
Hu, kochany.
No, to, to, to ktoś musiał na tym nieźle zarobić.
Stąd cisza.
Nie rozumiem.
Nie ty jeden.
Dobra, nieważne. Co my mu jeszcze możemy pokazać?
Chyba drogę powrotną.
Gdzie? Nie wypada za wcześnie jeszcze.
Może ogrody Cezara?
To no jak zacznie karczować?
Też możliwe. To może jakąś świątynię mu pokażmy.
Dobre. W świątyni chyba nic nam nie grozi. Brutusie, idziemy!